Dostojni rajcy miejski.
Jarmark Dominikański Anno Domini dwa tysiące trzynasty uważamy za otwarty. Wiwat Gdańsk! Wiwat Rzeczpospolita!
Jarmark Świętego Dominika to największa, najstarsza i najradośniejsza impreza o charakterze plenerowym w Polsce i w Europie. Czwarte miejsce na liście atutów Gdańska. Starocie, antyki, rzemiosło, artyści. Tu tradycja przenika się z nowoczesnością, handel przenika się z wydarzeniami artystycznymi i muzycznymi. Tu się kupuje, targuje i raduje.
Bardzo dużo jest ludzi, ale fajnie.
Nice people, really nice art. Uh, I like it. I like it a lot.
Dużo ciekawych rzeczy. Naprawdę już co roku tutaj przychodzimy i podoba nam się.
Zapraszam na stoisko punktu informacyjnego na ulicy Długiej. Znajdą tutaj Państwo informacje na temat jarmarku, gry miejskiej oraz można otrzymać certyfikat gościa honorowego.
Podoba nam się, jest wiele tych straganów, wiele innych rzeczy towarzyszących.
Przyjeżdżamy na urlop, to idziemy na jarmark. To już tradycja nasza.
Przyszliśmy, zobaczyliśmy, jest bardzo, bardzo fajnie, bardzo smaczne rzeczy, także polecam i bardzo ciekawe, ciekawe rzeczy można patrzeć.
Zapraszam w imieniu Pirata Gdańskiego wszystkich obecnych w Gdańsku na jarmark Świętego Dominika, gdzie jadła, picia, różnych skarbów, ciekawych rzeczy jest bród.
Jarmark Świętego Dominika, czekamy na Was!
Jarmark Świętego Dominika organizowany przez Międzynarodowe Targi Gdańskie można zobaczyć do osiemnastego sierpnia. Więcej informacji oraz program imprezy znajdą Państwo na w w w kropka jarmark dominika kropka p l. Zachęcamy także do odwiedzenia naszego facebookowego profilu.